Ja wiem, siedzi w twojej duszy na dnie wielkie zagniewanie na krzywdy tego świata. Widziałeś niejedno, przeżyłeś niejedno. I to dobre, że takie coś i w tobie jest. Bo wiedz, że my, Sićka, oczekujemy obietnicy nowego nieba i nowej ziemi.
Tęgi człowiek, mocny, blondyn, wyraźny, śmiały. Tak jak na zdjęciach, moi drodzy, widzicie go, nie? On był właściwie przeciw Niemcom. Od razu stanowił miejsce twarde, że na każdym kroku on burzył Niemców. Nawet na, na gestapo, które było w Zakopanem, napady zbrojne robił i tam duże szkody im wyrządzał. Niemcy starali się go zniszczyć. Ale niestety siła wojska, jaką on miał, niestety nie pozwoliła i odparli niestety te wojsko niemieckie. Bohaterem go nazywam, panie szanowny. I na wyróżnienie zasługuje, żeby wszedł do chwały. Po wojnie on poszedł, widzi, że Polska powstała, poszedł do Nowego Targu. Nareszcie włączyli go do U B. Zastępca jakiegoś U B był. Niestety on zauważył, że to jest ruska sprawa, a nie polska prawdziwa. Zburzył, namówił kolegów, których mógł, i zabrał ich z powrotem w Gorce. Ogień, był to nowość, tworzyli, że to jest Armia Krajowa się nazywało, nie? I ty nie przejawiało się złośliwości, tylko przejawiała się złośliwość U B, które Polska Ludowa stworzyła i tu zaczęło się rysować ta, ta nieporozumienie wielkie.
No to kto uciekał do ognia?
No i uciekali tacy, co nie chcieli do Niemiec jechać na roboty. Był taki Baudienst. Brali młodych chłopów do roboty. Też uciekali. No i tam się u niego schronili. Mieli no jedna, jedna rzecz, co krzywdę robili wszystkim tym, co u ognia byli, że ich nazywali bandą. A to ich nazywała i niemiecka władza, i potem, kie, kiedy się już po czterdziestym piątym roku nasza władza też nazywała bandą. Tu chodziło o to, żeby społeczeństwu obrzydzić,
Żeby ich w złym świetle ukazać.
że to nie jest partyzantka, co, co posła walczyć tam o wolność, o ojczyznę, no, że to są normalne złodzieje, rabusie.
Bandyci, bandyci.
No.
Ale chrzestnojce, godo ci bandą, że to było wszystko dobre. Ale jako ci dziadek godał, co jako y, w Gronkowie wzięli i całą rodzinę wymordowali. W imię ognia.
No, pieniądz jeden prawdziwy był, a resztę to takie duplikaty, no to były przecież wszystko podsywane, nie?
Jako to nazwać?
I dla tych był honor, co z, z miłości do ojczyzny poszli do takiego ognia, a dla tych, co zwykłych interesów temu, żeby porabusiować i pobawić się karabinem, no to...
No ale z drugiej strony trudno teraz wymagać od, od historii, co by nagle, widzisz, w społeczeństwie wysło, we, po wsiach wysło, że oni grabili. Nagle ktoś uwazuje, że oni nie grabili, że oni byli potrzebni. I jako to
No i,
No to był potrzebny, to był potrzebny.
pogodzić?
Prawdziwy na pewno ten ogień, no to wie.
no i był potrzebny, ale i czas był taki, co nie dało się iść do sklepu i kupić jedzenie, przeważnie przy odziwku.
Co?
Ba trzeba było ludziom wziąć na kwit albo na nic.
Całej prawdy się nie dowiemy.
No ale te chłopy nie były z obcych, to były z nas, oni z takiej samej biedy wyszli.
Ale
Całej prawdy się nie dowiemy.
To jest...
To jest sprawa, co krwawi i o tym by mógł powiedzieć sam ogień, ale i on mógłby się zastanowić sam nad sobą.
To był rok czterdziesty siódmy. Było to już po tych wyborach, tych słynnych, sfałszowanych wyborach. Góry jeszcze u nas płonęły, ogień działał, partyzanci czekali na trzecią wojnę światową. Trzecia wojna światowa nie wybuchała. Chłopcy znaleźli się w potrzasku, nie? I pożar, i pożar.
No tak. Znaczy to tak wszystko niedobrze skończyło.
Sprawiedliwości
Sprawiedliwości nie było.
do dnia dzisiejszego.
No.
Został jakiś i taki, ja wiem, jakby to nazwać, w duszy.
Taki żal został taki po tym wszystkim.
Po tym wszystkim. Gniew,
No i gniew też trochę, no.
ale bez, bez siły, nie?
To na to siły nie było nijakiej do tego czasu.
Poniesą ludzie do grobu to wszystko ze sobą.
No a też to było tak. Jedni byli przeciwko temu wszystkiemu, temu to takie te robili łozruchy. Temu się im to nie podobało, ten rząd. No a rządowi chodziło, żeby znów wszystko stłumić.
I tak było.
I tak było.
Widzieliście te, jakby powiedzieć, dwa najbardziej w tym regionie, bo nie mówię o Ochotnicy, nie? Najbardziej tragiczne pożary. Pierwszy pożar wtedy, kiedy palili Józkowi Kurasiowi chałupę, nie? Kiedy to było?
Tak. To było, nie wiem, w czterdziestym trzecim roku. To było na świętego Piotra Pawła. To było w, te, w tym czasie było.
Mhm. Jak to wezwali was do pożaru, czy?
Ja widział, bo ja miał wartę przy straży, nie?
Mhm.
Ja uwidział, jak unę, co była, widać było, nie? No to zaalarmowali my straż i konie zaprzęgali do, do sikowki, bo to była sikowka była ręczna, nie taka jak dzisiaj.
I auta też nie było, nie?
Auta też nie było. No i pojechaliśmy do tego pożaru. Zajechaliśmy tam, no pali się chałupa. Pełno dookoła Niemców.
No przeciw nie dali gasić. Ale potem no powiedzieli tak, że, że możecie gasić, ale bronić, ale następne budynki żeby się nie spalili, a to się ma spalić. Takie, takie było rozporządzenie. I taki Niemiec mi gadał tak. To jest wszystko, my tu pilnujemy, bo tu była czarna ręka i ta czarna ręka podpaliła to chałupę.
Po polsku gadał?
Po polsku gadał.
A wiedzieliście, co w chałupie?
Nie wiedzieliśmy dopiero potem e, sąsiedzi powiedzieli, że tam przecież się spalili ojciec, żona e, e, Kurasia i dziecko.
Kurasia, no bo... Mhm.
No po, widzieliśmy spalenie, że ta żona Kurasia, to dziecko miała tak pod sobą przyciśnięte, że się może ocali, a to było wszystko zbombione.
Widzieliście tych potem, tych spalonych? Od tego czasu Józef Kuraś przybrał pseudonim Ogień, Ogień, hej.
Ogień, tak.
O, tu jest jego postać, mocna, blondyn, tęgi człowiek. Spośród ludzi tutaj, jak widzicie, którzy bardzo radzi byli z jego działalności. O, widzi pan. I tu potem są ludzie, którzy należeli oczywiście do jego tej, tej partii. O. To jest wojsko. Ćwiczenia najrozmaitsze. Na tych zdjęciach są, o wie pan, ćwiczenia. Mówię pan, tu znowu po, po, już, już przygotowali, że ja już na swój wyraz, że to muszę u, u, uwiecznić, że to, co widział, będzie na zdjęciach. I na tych zdjęciach o ogniu niestety to mamy, moi drodzy. Bo inaczej byśmy nie mieli śladów. Tutaj jest ktoś, tu jest, moi drodzy, jastrząb. Niby to był zastępca ognia. Tylko zdjęcie mi się bardzo nie udało, ale może się da jeszcze z niego coś wydobyć. Innym, trzeba innym tym papierem spowodować. No. I tutaj, jak widzicie, moi drodzy, grupa ludzi straszna, kto by to powiedział? Są straż ogniowa nawet, która zainteresowana była. Jest muzyka.
Grają i cieszą się z tego, że ogień między nami. Widzicie. No. I to właściwie cały ten, ten plug zdjęć, o, tu na trąbce ktoś jeszcze powoduje, że, że, o, że, że gra ogień pośród ludźmi niestety jest. Ja jestem, ale przy aparacie, wiadomo, <laughs> bo to by, no, musiałem robić zdjęcia. I dalej, o, jak widzicie, moi drodzy, ci ludzie, tak zwani, którzy byli w armii jego. Negatywy były pochowane, schowane tak, że ja tylko wiedziałem, a ktoś przychował te zdjęcia, nie wiedział co. I w razie potrzeby, to jakem wrócił z Orawy, bo uciekłem tu na Orawę, wie pan. Tu są dowody nawet tu w pracy mojej tam, to wtedy jak przyjechałem w zburzone miejsce, zlane mnie szczekanie, szukali tych filmów, nie znaleźli nic, śladów o A K żadnej i ogniu.
Krywaniu, Krywaniu wysoki, lecą, płyną nad tobą obłoki. Tak się toczy moja myśl, jak łunę. Ej, te myśli, te myśli zdradzone. Tak się toczy moja myśl.
Przyjechali po niego, do niego. A on o, niestety zadowolony nie był, bo bał się jego, że jego będą się mścić na niego, że on uciekł, zdradził jednym słowem Polskę tę ludową. No i wtedy niestety otworzył do nich ogień. Strzał. Oni do niego. Dokąd strzelał, tak mógł. A potem brakło mu już wszystkiego. Ostatnim strzałem do siebie zwrócił i strzelił i ranił się mocno. Zraniony, zabrali go do szpitala. Oczywiście w szpitalu prosił mu, nie ratujcie mojego zdrowia, bo ja już jestem skazany już, bo mnie czeka męka. I niestety już w szpitalu zmarł. I skończył się już nam Kuraś Józek.
Tam, gdzie jest honor, to jest jakoś i prawda człowieka. Jak honorowy gazda obowiązek swój honorowo wypełnił.